No i co, grasz sobie, grasz. Działa góra, dół, działa lewo, ale w prawo nic nie działa. Robisz pauzę i zaczynasz zdawać sobie sprawę, że w twoim joysticku wysiadła ostatnia sprężynka, która była w XXI wieku dostępna na rynku. Bo joystick działa w lewo, działa w górę, działa w dół, a w prawo cisza. Ale myślę, że znalazłem na to rozwiązanie. Chociaż to będzie moja pierwsza próba takiej reparacji joysticka. W każdym bądź razie ktoś mi podsunął tutaj pomysł i bardzo dziękuję temu pomysłodawcowi. Teraz tak, joystick należy odłączyć oczywiście od naszej przyjaciółki. Macham tą kamerą i macham. No oczywiście otwieramy nasz joystick. Nasz joystick zapewne jest skręcony na kilka takich czarnych śrubek. <clears throat> Śrubek się pozbyliśmy. I jakoś tu w magiczny sposób otwieramy. I po otwarciu okazuje się, że tutaj w tym miejscu powinna być blaszka. A przepraszam bardzo. I sprężynka. Tak to powinno działać. Tu ten styk działa. Ten styk też pięknie działa. Ten działa, a tutaj nic nie ma. Oczywiście wcześniej już otwarłem joystick, się okazało, że ostała się sama blaszka, a sprężynka pękła na dwa elementy, no i joystick nie działa. Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem niż poszukiwanie sprężynek, których po prostu na rynku nie ma, jest skupienie takiego Simmeringa do motocykla. To jest do pewno jakiegoś małego motocykla albo pewno do jakiejś małej maszyny, która ma układy hydrauliczne. Taki Simmering chroni przed tym, żeby nie wyciekał płyn, który pracuje w takich układach, czy no nie pneumatycznych, to nie byłby płyn, ale w takich hydraulicznych układach, jak na przykład zawieszenie motocykla. Taka gumeczka jest otoczona taką właśnie sprężynką. No co, nic innego nam nie pozostaje, jak tylko przygotowanie takiej sprężynki do pracy.
Z naszym joystickiem. Dobra, tutaj mamy łączenie sprężynki. No co, no sprężynkę trzeba, pyk, przecinamy. Staramy się przymierzyć. No i czeka nas troszeczkę precyzyjnej pracy, czyli wyciągnięcie ostatniego tutaj oczka. Oczywiście to jest takie maleńkie, że moja kamera oczywiście tego nie jest w stanie objąć. Dobra, pewno kamera nic nie pokaże, ale udało mi się wyciągnąć ostatnią część sprężynki. Robimy ucho. O, ucho powstało. Nadmiar sprężynki ucinamy. Oczywiście jestem ciekaw, czy to w ogóle mi się uda, bo tego pewien nie jestem. Dobra. No dobrze, wygląda pięknie, że ucho jest zrobione. Teraz trzeba było przymierzyć. Tak, tutaj w tym miejscu uciąć. Sprężynka musi być oczywiście troszeczkę krótsza niż tutaj jest tutaj ta cała, ponieważ sprężynka musi się odpowiednio naciągać. Dobra. Trzeba chwycić szpilką lub czymś bardzo, bardzo cienkim.
Ostatnie lub przedostatnie ogniwo. No i pociągnąć. Jak się pociągnie, to wtedy tworzy się takie automatyczne ucho. Joystick jest w środku brudny od smaru, ponieważ te wszystkie sprężynki, te duże sprężyny pracowały w smarze. Ale wydaje mi się, że jest to potrzebny smar. Jest to jakiś taki specjalny smar, który służy, nie wiem ku czemu służy, ale od kiedy pamiętam, to zawsze joysticki posiadały takowyż smar. To nie będzie proste. Teraz najgorsza czynność, czyli zakładanie tego wszystkiego. 20 lat temu to się po prostu jechało na giełdę i kupowało kilka sprężynek. I było wszystko ok. Teraz nie ma giełdy. Dobra, wyciągniemy tą płytkę. Teraz nie ma takiej giełdy, nie ma takich sprężynek na rynku. No dalej. Trzeba będzie prosić do tego, żebyś... Oczywiście powinienem był się lepiej przygotować z lepszą kamerą, ale nie mam lepszego sprzętu do nagrywania. Dlatego tylko traktujcie to wszystko jako słuchowisko. Blaszkę trzeba oczywiście odpowiednio ułożyć. Coś grubszego. No, wskakuj na miejsce. I pięknie. I patrzcie.
Troszkę męczarni, troszkę męczarni. Oczywiście wydaje mi się, że ten taki o średnicy około 1 cm Simmering ma troszeczkę za małą sprężynkę, jest bardzo cienką, bo tutaj widać, że jest ewidentnie grubsza, ale posłuchajcie. Sens działania jest. Ta jest troszeczkę twardsza sprężynka, ta też. Wydaje mi się, że zrobiłem ją troszeczkę za krótką, za długą. To jest kwestia prób i błędów. Popróbować. Teraz nie trzeba się martwić tym, że jak zepsujemy joystick, że jesteśmy ugotowani w XXI wieku. Joystick składamy. Pyk. Oczywiście robimy to przy wyłączonej Amidze. Nie zalecam nikomu robić przy włączonej. Ja zresztą całe życie robiłem to przy włączonej, więc podłączamy joystick do Amigi. Puszczamy pauzę. I proszę bardzo, i już zaczyna działać w prawo. Widzicie? No tak, jednak jest troszeczkę za delikatna ta sprężynka. Pięknie. No, troszkę za delikatna, powinna być twardsza ta sprężynka. Aczkolwiek sens całej tej naprawy, mam nadzieję, że zrozumieliście. Pamiętajcie, Simmeringi, takie najlepiej od motocykla, troszeczkę większej średnicy z 2,5. Zawsze trzeba krótszą troszeczkę sprężynkę niż ona wygląda zrobić. Nic tam się nie trzeba męczyć, wystarczy tylko dwa ostatnie oczka pociągnąć i on się tak ładnie zrobi, że się zrobi z takim ładnym haczykiem. Dobra, pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że ta metoda na naprawianie joysticków komuś się przyda. Na razie, cześć.